Rozdział pierwszy. Plecak w opałach. Na szkolnym korytarzu panował donośny gwar. Jedni uczniowie przepychali się w stronę sklepiku, inni stali w kółkach i wymieniali się kartami z potworami albo najnowszymi śmiesznymi filmikami na telefonach. W powietrzu unosił się zapach świeżych drożdżówek pomieszany z kredowym pyłem. Nagle, jak za dotknięciem magicznej różdżki, cały korytarz zamarł. Szepty ucichły, śmiechy zamilkły, nawet kroki zwolniły. Tak działo się zawsze, gdy pojawiała się dwójka wyrostków z najstarszej klasy, Bolo i Kafar. Większość uczniów bała się ich bardziej niż kartkówki z matematyki, a to już naprawdę coś znaczyło. Bolo był wysoki i chudy jak słup telegraficzny, z długimi ramionami, które wyglądały, jakby mogły sięgać balkonów na czwartym piętrze bloku. Kafar z nienaturalnie dużym brzuchem miał szerokie barki jak szafa trzydrzwiowa, a do tego minę, która zdawała się mówić: lepiej nie wchodź mi w drogę, bo zrobię z ciebie naleśnika. Ej, mały! Ryknął Kafar, wskazując na chłopca, który właśnie próbował przemykać bokiem, niosąc swój kolorowy plecak. Co tam niesiesz? Może cukierki? A może kanapkę z kotletem specjalnie dla nas? Dodał Bolo, zacierając ręce. Chłopiec, drobny i nieśmiały, zatrzymał się jak królik w świetle reflektorów. To, to, to tylko książki i kilka zeszytów, wyjąkał cicho. Książki? Bolo udał, że się oburzył. No to chyba musimy cię przepytać z materiału. I zanim chłopiec zdążył zrozumieć swoją sytuację, plecak znalazł się w ich rękach. Zaczęli podrzucać go sobie nad głowami, jakby to była piłka plażowa. Wystawa do Bola! Krzyczał Kafar. Przedłużenie! Odpowiadał drugi wyrostek, a biedny chłopiec podskakiwał na wszystkie strony, starając się złapać swoje rzeczy, ale był zbyt niski i zbyt wolny. Korytarz rozbrzmiewał śmiechem. Część uczniów chichotała, część odwracała wzrok, udając, że nic nie widzi. I tylko jedna osoba miała w sobie na tyle odwagi, by coś w tej sytuacji zrobić. Fifi, znany szkolny psotnik, który nigdy nie mógł usiedzieć spokojnie. Niski, z postawioną czupryną i oczami błyszczącymi jak dwa guziki od marynarki, które zawsze zapowiadały jedno: zaraz będzie się działo. Ej, zostawcie go, dryblasy! Krzyknął i zanim zdążył pomyśleć o konsekwencjach, podbiegł i kopnął Kafara w łydkę. Au!
Wrzasnął osiłek, odskakując zaskoczony. Co to za mała wesz mnie ugryzła? Bolo parsknął śmiechem, ale zaraz oprzytomniał, bo Kafar natychmiast złapał Fifiego za ramię i mocno pchnął go na ziemię. Fifi wywinął piruet niczym akrobata na lodzie i wylądował prosto na pupie, tuż obok rozrzuconych książek. Wyrostki, wciąż chichocząc, wysypali zawartość plecaka biednego chłopca prosto na jego głowę. Zeszyty, piórnik i kanapka z serem wylądowały w artystycznym bałaganie. Potem przybili sobie piątki i odmaszerowali zadowoleni jak królowie korytarza. Chłopiec wytarł twarz z okruszków i spojrzał na Fifiego. Dzięki, szepnął, zbierając swoje rzeczy, ale nie musiałeś wstawiać się za mną. Ja już się do tego przyzwyczaiłem. To nie pierwszy raz. Lepiej z nimi nie zadzierać. Fifi zmarszczył brwi. Jego usta zacisnęły się jak zatrzaśnięty zamek błyskawiczny. Do zła nie można się przyzwyczajać, powiedział twardo. Trzeba je zwalczać. Podniósł się, otrzepał kolana i dodał z błyskiem w oku. Oni jeszcze pożałują. I wszyscy, którzy to usłyszeli, poczuli, że coś się święci, bo kiedy Fifi zaciskał zęby i mówił takim tonem, nikt nie miał wątpliwości, że szykuje się psikus stulecia. Rozdział drugi. Klejący plan. Wieczorem po szkole, kiedy inni uczniowie grali w piłkę albo odrabiali zadania, Fifi siedział w swoim pokoju z nosem niemal przy samym biurku. Na blacie leżał jego skórzany przybornik psikusów, który zawsze miał wszystko, co potrzebne do figli. Były tam gumki, które strzelały na kilometr, sztuczny robal na sprężynce, poduszka pierdząca, klej brokatowy, stara śmierdząca skarpeta na wszelki wypadek i jego ulubiony skarb, klej Super Glue. Fifi stukał palcem w drewniane biurko i mruczał pod nosem. Mhm, tak bardzo nie szanują rzeczy innych uczniów. To może sprawię, by zaczęli szanować swoje rzeczy. Zaśmiał się sam do siebie, a jego oczy błysnęły jak dwie żarówki. Od tej chwili w jego głowie kiełkował misterny plan.
Prawdziwy, cwany plan, z którego był dumny jak kot, który ukradł śmietanę ze stołu. Następnego dnia Fifi chodził po szkole, udając, że nic go nie obchodzi, ale tak naprawdę bacznie obserwował Bolo i Kafara. Znał ich jak własną kieszeń. Wiedział, że zawsze siedzą razem, że chwalą się wszystkim i że śmieją się najgłośniej ze wszystkich. Na długiej przerwie ruszył pod pokój nauczycielski, by sprawdzić plan lekcji wyrostków. Szybko udało mu się podejrzeć coś ważnego. O, patrzcie no, szepnął sam do siebie. Dwie lekcje pod rząd w tej samej sali? Idealnie. Plan lekcji był jak mapa skarbów, tylko że tym razem skarbem miało być ośmieszenie dwóch największych wyrostków w szkole. Kiedy nadeszła odpowiednia chwila, Fifi czmychnął na palcach do pustej klasy, w której miała się odbyć druga lekcja starszej klasy. Serce waliło mu jak dzwon, ale na jego twarzy pojawił się szeroki uśmiech. Zawsze tam gościł, gdy chłopiec zaczynał psocić. Do dzieła! Wyszeptał. Najpierw wyjął z plecaków wyrostków wszystkie rzeczy. Zeszyty, książki, piórniki, a nawet linijkę, która wyglądała na tak starą, że pewnie pamiętała jeszcze czasy dinozaurów. Rozłożył je równo na ławce szkolnej, jakby szykował wystawę w muzeum. A potem wyciągnął swoją małą buteleczkę z superglue. Trzy, dwa, jeden, klejmy! Zakomenderował, jakby prowadził tajną misję. Smarował dokładnie spody zeszytów i książek. Przybory przyrastały do ławek, jakby nagle polubiły je tak bardzo, że nie chciały się już rozstać. Ha! Zachichotał. Teraz to one nie ruszą się ani o milimetr. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzicie, cwaniaczki. Na koniec przyszedł czas na prawdziwą wisienkę na torcie. Fifi przewrócił plecaki Bola i Kafara na lewą stronę, tak że wyglądały jak dziwne kolorowe worki, i przykleił je od spodu do ławek. Odsunął się, spojrzał na swoje dzieło i klasnął w dłonie. Perfekcja! Wyszeptał. Nawet Leonardo da Vinci nie wymyśliłby lepszej sztuki.
Potem szybko zgarnął swoje rzeczy i wyślizgnął się z sali jak cień, zanim ktokolwiek zdążył go zauważyć. W korytarzu minął się z panią woźną, która mruknęła. Co ty się tak skradasz, Fifi? Pewnie znowu coś kombinujesz. Już ja znam ten uśmieszek. Ćwiczę do przedstawienia teatralnego, odpowiedział bez mrugnięcia okiem i pognał dalej. Wiedział, że kolejna lekcja będzie niezapomnianym przedstawieniem, ale tym razem to Bolo i Kafar mieli się stać głównymi klaunami. Rozdział trzeci. Sklejeni na amen. Fifi, jak prawdziwy detektyw w akcji, wymknął się ze szkoły i obiegł budynek dookoła. Znalazł idealne miejsce do obserwacji, z którego widział duże okno, za którym miała się odbyć lekcja Bola i Kafara. Usiadł w krzakach, wystawił nos nad parapet i aż przysiadł z radości, bo widok miał jak na najlepszym przedstawieniu w teatrze. Czas zacząć wielkie show, wyszeptał, zaciskając pięści z ekscytacji. Powietrze przeszył dźwięk dzwonka, oznajmiający początek lekcji. Uczniowie weszli, powoli zajmowali miejsca. Ktoś jeszcze przeżuwał kanapkę, ktoś inny szukał zeszytu w plecaku. I wreszcie, lekko spóźniona, wkroczyła dwójka szkolnych łobuzów, Bolo i Kafar. Szli pewnym krokiem, jakby mieli w kieszeniach złote medale za bycie najgłośniejszymi uczniami w szkole. Ale już po chwili ich miny zaczęły się dziwnie zmieniać. Ej, gdzie jest mój plecak? Burknął Kafar, rozglądając się po sali. A widzisz gdzieś mój? Też go nie ma. Zdziwił się Bolo. Przecież zostawiłem przy ławce. Usiedli zdezorientowani, a cała klasa wstrzymała oddech, bo wszyscy czuli, że coś się święci. Najpierw Bolo spróbował otworzyć swój zeszyt. Szarpnął raz, drugi, trzeci i nic. Zeszyt przykleił się do blatu, jakby miał tam zamieszkać na zawsze. Co jest grane? Zawołał, ciągnąc mocniej. Włożył w to tyle siły, że aż okładka się oderwała, ale reszta zeszytu dalej była sklejona z ławką. Cała klasa wybuchnęła śmiechem. Może twój zeszyt woli, jak jesteś delikatniejszy? Krzyknął ktoś z tyłu. Kafar, widząc, co się dzieje, spróbował szczęścia z podręcznikiem.
Ale i jego książka ani drgnęła. Zaczął się szarpać, wierzgać na wszystkie strony, aż nagle ręka mu się osunęła i przykleił sobie rękaw do biurka. No nie! Zawył, machając ręką jak kogut skrzydłem. Ktoś robi sobie z nas jaja. Cała klasa ryczała ze śmiechu jeszcze głośniej. I wtedy nadszedł moment kulminacyjny. Bolo zajrzał pod ławkę, a tam wyczuł coś dziwnego, zwisającego jak nietoperz. Yy, Kafar, czy to są nasze plecaki? Razem pochylili się i spojrzeli w dół. Ich tornistry wisiały odwrócone na lewą stronę, przyklejone na amen do spodu ławki. Wystawały z nich kolorowe nitki, ogryzek jabłka i jedna pojedyncza skarpetka. Widok był tak komiczny, że reszta uczniów tarzała się ze śmiechu. Nauczycielka, pani od historii, podniosła się zza biurka i spojrzała na wyrostków z poważną miną. Co tu się dzieje? Czy wy zawsze musicie sprawiać problemy? Spytała groźnym tonem. Dlaczego urządzacie cyrk zamiast się uczyć? Zaraz was wezmę do odpowiedzi, to przejdzie wam ochota na wszelkie psoty. Ale to nie my, prze pani, jęknął Bolo. Ktoś nam wywinął niezły numer, dodał Kafar, próbując odlepić rękaw od ławki. Wyglądało to tak niezdarnie, że nikt nie chciał wierzyć w ich tłumaczenia. Klasa znów wybuchnęła śmiechem, a echo niosło się po korytarzu. Cała sala odwróciła głowy w stronę okna, a tam, za szybą, stał Fifi, machając radośnie ręką, szczerzył się od ucha do ucha. Wyglądał jak zwycięzca, który właśnie zdobył złoty medal w olimpijskiej dyscyplinie psikus roku. To jego sprawka! Krzyknął Bolo. Fifi! Wrzasnął Kafar, czerwony jak burak. Pożałujesz tego. Ale Fifi, zupełnie niewzruszony i dumy jak paw, tylko posłał im ostatnie szydercze mrugnięcie, a po chwili zniknął za rogiem szkoły, zadowolony, że dał im nauczkę. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.